Facet może się rozpadać i nikt tego nie zauważy. Nie dlatego, że ludzie są źli, nie dlatego, że nikomu nie zależy, po prostu nikt nie patrzy. Bo on funkcjonuje. Odpowiada na wiadomości, przychodzi do pracy, uśmiecha się do dziecka, robi zakupy, płaci rachunki. Więc gdzie tu problem? Problem jest w środku, tam gdzie nikt nie zagląda. Bo facet nauczył się jednej rzeczy: jeśli dajesz radę na zewnątrz, nikt nie pyta, co się dzieje w środku. To zaczyna się wcześnie. Gdzieś między podstawówką a liceum chłopak dowiaduje się, że płacz to słabość, że smutek to problem, że złość to agresja. Dowiaduje się, że emocje trzeba ogarniać, nie przeżywać, ogarniać. I ogarniam, i daję radę. I wszyscy to widzą. Widzą faceta, który nie narzeka, który nie komplikuje, który po prostu jest. I to staje się walutą. W pracy, w domu, w związku. Bycie tym, na którym można polegać. Tym, który nie zawali. Tym, który weźmie na siebie. Tylko że ta waluta ma koszt. I ten koszt jest niewidzialny. Bo koszt to nie krzyk, koszt to nie dramat, koszt to cisza. Cisza rano, cisza wieczorem, cisza w środku, kiedy ktoś pyta, no jak tam? Dobrze, w porządku, normalnie, normalnie. Bo co miałby powiedzieć, że jest zmęczony, że czuje pustkę, że czasem siedzi w samochodzie po pracy i nie ma siły wejść do domu? Kto by to usłyszał? Świat jest prosty. Świat widzi wynik. Świat widzi funkcjonowanie. Świat widzi, że facet przyszedł, zrobił, ogarnął i świat mówi git. Nikt nie pyta, ile to kosztowało. Nikt nie pyta, jak się po tym czujesz. Nikt nie pyta, czy dajesz radę nie tylko dzisiaj, ale w ogóle. Bo pytanie jest zbędne. Przecież dajesz radę. Masz pracę, masz rodzinę, masz życie. Z zewnątrz wszystko gra. I dopóki gra, dopóty nikt nie zagląda głębiej. Dopóki funkcjonujesz, dopóty jesteś niewidzialny emocjonalnie. Bo zauważają dopiero wtedy, gdy przestajesz funkcjonować, gdy wybuchniesz, gdy odejdziesz, gdy się rozpalisz w pracy, gdy lekarz powie rok bez zmian i pan się wykończy. Wtedy nagle wszyscy widzą. Wtedy pytają, dlaczego nic nie mówiłeś? I odpowiedź jest prosta. Mówiłem. Tylko że mówiłem po cichu, a po cichu nikt nie słucha. Mówiłem tym, że byłem cichy, że byłem zamknięty, że nie miałem siły na rozmowy, że siedziałem sam. Ale to nie był komunikat, to było funkcjonowanie, więc wszyscy myśleli w porządku. Najpierw przestajesz spać dobrze, nie od razu, nie dramatycznie. Po prostu budzisz się o 4:00 albo o 5:00 i już nie zasypiasz. Leżysz. Myślisz o niczym i o wszystkim naraz. Potem zaczynasz być drażliwy. Ktoś coś mówi, niewinnie, i cię to wkurza, nieadekwatnie. I wiesz, że to nieadekwatnie.
Ale czujesz to, potem zaczyna się napięcie, karki, plecy, szczęki, jakbyś cały czas był w gotowości, jakby coś miało się stać. Nic się nie dzieje, ale ty jesteś gotowy. Potem zaczyna się pustka, nie smutek, nie ból, pustka, brak energii, brak chęci, brak czegokolwiek. Robisz to, co musisz, ale nic ponad to i nikt tego nie widzi, bo robisz to, co musisz. Z zewnątrz wszystko działa, w środku nic nie działa. I zaczynasz się zastanawiać, czy to normalne, czy inni też tak mają, czy to po prostu życie. I mówisz sobie, pewnie tak, pewnie wszyscy tak mają, więc idziesz dalej. Dialog 1. Kochanie, no powiedz, co się dzieje. Nic, jestem zmęczony. No ale ostatnio jesteś cały czas zmęczony. Bo mam dużo pracy. No ale może porozmawiajmy? O czym? Nie ma o czym. No widzę, że coś jest. Nic nie jest. Naprawdę. Daj mi chwilę. I daję. I zostajesz sam. Bo sam prosisz, żeby cię zostawić. Dialog drugi. Hej, jak tam? Dawno się nie widzieliśmy. Spoko. U ciebie? Normalnie, wiesz, dzieci, praca. A ty? Jak tam u was? Tak samo. Normalnie, to dobrze. To trzeba się kiedyś spotkać. Tak trzeba. I nie spotkacie się, bo obaj wiecie, że to nie jest prawdziwa rozmowa. To jest potwierdzenie, że obaj dalej funkcjonujecie. Możesz być wśród ludzi i być totalnie sam. Możesz siedzieć przy stole z rodziną i być gdzie indziej. Możesz rozmawiać z kimś i czuć, że ta rozmowa toczy się gdzieś obok ciebie. Nie z tobą, bo jesteś w trybie, daję radę. A w tym trybie nie ma ciebie, jest funkcja. Funkcja ojca, funkcja partnera, funkcja pracownika, funkcja przyjaciela. I każda z tych funkcji działa, robi co do niej należy. Ale ty gdzieś w środku jesteś coraz dalej. I nikt tego nie widzi, bo funkcje działają. A jak funkcje działają, to po co pytać? Bo w pytaniu jest ryzyko. Ryzyko, że facet powie, nie daję rady. I co wtedy? Co z tym zrobić? Jak to naprawić? Więc łatwiej nie pytać. Łatwiej przyjąć, że skoro działa, to jest dobrze. I facet to wie. Wie, że jak powie prawdę, to zrobi problem. Problem dla niej. Problem dla nich. Problem dla systemu. Bo system potrzebuje, żeby dawał radę. Więc daje. I jest sam. Sam w tłumie, sam w rodzinie, sam w związku, bo to, co naprawdę w nim jest, zostało gdzieś w środku i tam nikt nie zagląda. Bycie oparciem brzmi dobrze, brzmi jak siła, jak wartość, jak coś, z czego można być dumnym i jest. Tylko że nikt nie mówi, ile to waży, bo oparcie to znaczy ty trzymasz, a oni się opierają. Ty jesteś stabilny, oni mogą się chwiać. Ty jesteś spokojny, oni mogą się rozpaść i to jest okej, bo do tego jesteś. Tylko że kiedy ty się chwiasz, nie ma o co się oprzeć, więc nie możesz się chwiać. I ta niemożność staje się faktem, nie decyzją, faktem. Facet przestaje sobie pozwalać na to, żeby poczuć, że nie daje rady.
Bo jak on nie da rady, to co? Więc daje, i daje, i daje. Aż pewnego dnia przestaje dawać. Ale nie stopniowo, nagle. I wtedy wszyscy pytają, co się stało? A stało się to, że dawał radę za długo i nikt tego nie widział. Bo po to był, żeby dawać radę. Dlaczego nikt nie widzi, że facet się rozpada? Bo on nie pokazuje, że się rozpada. Bo nauczył się nie pokazywać. Bo świat go nauczył, że pokazywanie to słabość, a funkcjonowanie to siła. Więc funkcjonuje i jest niewidzialny. Niewidzialny w swoim bólu, niewidzialny w swoim zmęczeniu, niewidzialny w swojej ciszy i może tak zostać latami. Może tak zostać, dopóki ciało nie powie dość, dopóki psychika nie powie dość, dopóki życie nie powie dość, a może nie. Może ktoś w końcu zapyta, naprawdę jak tam? I może facet odpowie inaczej niż zawsze, niedobrze, może ciężko i może to wystarczy, a może nie, bo może być za późno, może być zbyt głęboko, może być zbyt cicho. Facet może się rozpadać i nikt tego nie zauważy, bo nikt nie patrzy tam, gdzie nie widać problemu. A on nie pokazuje problemu, pokazuje, że daje radę. I dopóki daje radę, dopóty jest niewidzialny. To nie jest wina świata. To nie jest jego wina. To jest po prostu mechanizm. Mechanizm, który działa, dopóki nie przestaje działać. I jest jeszcze coś. Coś, o czym się nie mówi. Ta cisza ma cenę nie tylko dla niego, ma cenę dla wszystkich wokół, bo jak żyjesz z kimś, kto jest, ale go nie ma, jak żyjesz z facetem, który funkcjonuje, ale nie czuje, który jest obecny fizycznie, ale nieobecny emocjonalnie? Partnerka to czuje, dzieci to czują, przyjaciele to czują, tylko że nie wiedzą, co to jest, bo on się uśmiecha, odpowiada, robi, co do niego należy, więc myślą, może to moja wina, może coś zrobiłam, może coś jest nie tak ze mną. I zaczyna się drugi poziom niewidzialności. Niewidzialność jego bólu tworzy niewidzialność ich samotności. Ona czuje się sama, ale on jest obok, więc myśli, że problem jest w niej. Dzieci czują dystans, ale tata jest w domu, więc myślą, że coś z nimi jest nie tak. I nikt nie mówi głośno, on się rozpada. Bo jak możesz to powiedzieć o kimś, kto wstaje, idzie do pracy, wraca, je kolację? Jeśli to, co usłyszałeś, brzmi znajomo, nie jesteś sam. Nie mówię, rozwiązałem to. Nie mówię, mam patent. Mówię, wiem, że to istnieje. I warto o tym mówić. Jeśli chcesz więcej takiej treści, zostaw suba. Nie dla algorytmu, dla siebie. Bo może za tydzień, za miesiąc pojawi się tu film, który trafi jeszcze bardziej i może wtedy będziesz go potrzebował. Zostaw komentarz, jeśli chcesz, albo nie zostaw. To też jest ok. To nie jest miejsce na wymuszanie czegokolwiek, to jest miejsce na mówienie o rzeczach, które są, nawet jeśli są ciężkie.